Witam Państwa bardzo serdecznie. Anna Mandrela, kanał Ryngraf. Jak zwykle na początku dziękuję wszystkim patronom kanału, wszystkim, którzy wspierają jego rozwój. Jak to zrobić? Wszystkie informacje znajdziecie w opisie i zachęcam również do subskrypcji kanału. Ostatnio zaczęliśmy cykl rozważań nad dogmatami maryjnymi i cieszę się, że tutaj w różnych komentarzach ten cykl został odebrany bardzo pozytywnie. Prosiliście Państwo o więcej, aczkolwiek widać, że nie jest to taka tematyka, która budzi emocje jak różne sensacyjne tematy bieżące, dlatego też zachęcam Państwa, żeby podać dalej te programy. I ostatnio mówiliśmy o macierzyństwie Matki Bożej, o tym, jak doszło do ustanowienia tego dogmatu. I dzisiaj powiemy sobie o drugim dogmacie dotyczącym Matki Bożej, którym jest wieczne dziewictwo, tytuł Semper Virgo. Tak brzmi ten tytuł po łacinie. Moim zdaniem jest to bardzo piękne w języku łacińskim właśnie, dlatego postanowiłam to w ten sposób napisać. I od razu chciałam zaznaczyć, że zabierając się za ten temat, bo nie chciałam, żeby te programy były jakieś bardzo długie, myślałam, że tutaj będzie tak naprawdę mm, krótka sprawa. Nawet szczerze mówiąc, nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo był ten tytuł omawiany, jak liczne były spory, jak liczne były dyskusje i jak liczne mamy orzeczenia magisterium Kościoła na temat właśnie tego tytułu. Dlatego od razu Państwu mówię, że w tym krótkim programie na pewno nie uda mi się tego dokładnie omówić. Być może będziemy jeszcze to kontynuować, być może zostanie coś, żeby w przyszłym roku również w okresie Adwentu jeszcze to poruszyć. Natomiast rzeczywiście okazuje się, że jest to ważniejsze niż być może nam się wydaje, że jest to taki temat, który moim zdaniem rzadko jest dzisiaj poruszany. Ten dogmat jest związany z trzema prawdami, jakich Kościół naucza o Matce Bożej, że była dziewicą przed poczęciem Zbawiciela, w chwili poczęcia, gdy go narodziła i pozostała dziewicą przez całe swoje życie. Tutaj w tym momencie czytam Państwu książkę Garrigou Lagrange'a, Matka Zbawiciela, a nasze życie wewnętrzne, ale też posiłkowałam się innymi źródłami.
Tej prawdy broniono przeciwko Ceryntianom i Elbionitom już pod koniec pierwszego wieku. Następnie przeciwko Celsusowi, z którym walczył Orygenes. Na temat Orygenesa no też różne są spory co do w ogóle jego nauczania, natomiast jeśli chodzi o dziewictwo Maryi, to tutaj Orygenes bardzo tego bronił. Kolejne spory to wiek szesnasty, Paweł czwarty potępił Socynianów i Klemens ósmy również bronił dziewictwa Maryi i nawiązuje już tutaj w tym swoim krótkim opisie Garrigou-Lagrange do racjonalistów już do czasów współczesnych. Natomiast jeśli chodzi o tą drugą prawdę, to był taki myśliciel Jowinian, który chociaż twierdził, że Matka Boża poczęła Pana Jezusa jako dziewicę, to już go nie urodziła jako dziewicę i po porodzie również dziewicą nie pozostała. No to, to też się z różnymi takimi dyskusjami wiąże, jak mogła urodzić fizycznie i dalej pozostać dziewicą, i z tym również dyskutowano. I tegoż Jowiniana potępił synod w Mediolanie, to było około trzysta dziewięćdziesiątego roku. Jowinian, Jowinian oprócz tego, że kwestionował to nauczanie dotyczące dziewictwa Matki Bożej, to on jeszcze występował przeciwko mówieniu o tym, że jest doskonałe życie tych kobiet, które wybrały właśnie poświęcenie się Panu Bogu w zakonach, jako dziewice konsekrowane. Twierdził, że to wcale nie jest jakiś taki stan godny pochwały. Pod wpływem jego nauk bardzo wiele zakonnic właśnie występowało ze swoich zgromadzeń zakonnych. I to jest bardzo ciekawe, jakich argumentów użyto, żeby tego Jowiniana obalić. I tutaj zwłaszcza z tym walczył i nauki o Matce Bożej bronił święty Ambroży. I mamy tutaj bardzo ciekawe fragmenty, które się zachowały listu świętego Ambrożego do papieża Syrycjusza, który podsumował obrady tegoż synodu w Mediolanie, jest tutaj bardzo wiele nawiązań do Starego Testamentu i konkretnie do dwóch kwestii związanych ze Starym Testamentem. Po pierwsze, proroctwo Izajasza, oto dziewica pocznie i porodzi syna, więc nie tylko pocznie, ale i porodzi. A po drugie nawiązanie do Ezechiela, do bramy, do bramy od wschodu, do Złotej Bramy, dlatego tutaj też umieściłam zdjęcie otóż tej jednej z bram do Jerozolimy, ale rzeczywiście tutaj ojcowie Kościoła mówią, że chodzi o proroctwo dotyczące Matki Bożej. Ta brama ma być zamknięta, nie powinno się jej otwierać i nikt nie powinien przez nią wchodzić, albowiem Pan Bóg Izraela wszedł przez nią, dlatego winna być ona zamknięta. Więc tutaj wieczne dziewictwo Maryi jest też tym elementem, który ma przekonać Żydów, że rzeczywiście mamy tutaj do czynienia z prawdziwym Bogiem, z tym Mesjaszem, który był w Starym Testamencie zapowiadany. I myślę, że warto tutaj przeczytać fragment tego listu świętego Ambrożego, ponieważ moim zdaniem on tutaj podsumowuje to całe nauczanie Kościoła o dziewictwie Maryi. Jeśli, lecz jeśli nie wierzy się nauczaniu biskupów, niech uwierzą przepowiedniom Chrystusa, niech uwierzą napomnieniom aniołów mówiących, dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Niech uwierzą apostolskiemu wyznaniu wiary, którego Kościół rzymski strzeże i zachowuje je zawsze nienaruszone. Maryja posłuchała głosu anioła i ta, która przedtem powiedziała, jakże się to stanie, pytając nie z powodu braku wiary w narodzenie, potem odpowiedziała, oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Oto jest dziewica, która poczęła w swym łonie, dziewica, która porodziła syna, tak jest bowiem napisane, oto dziewica pocznie i porodzi syna, bo nie powiedział, że dziewica tylko pocznie, lecz powiedział, że dziewica także porodzi. Lecz jakaż jest owa brama świętych, owa zewnętrzna brama na wschód, która pozostaje zamknięta i nikt, mówi, nie będzie przez nią wchodzić, lecz tylko Bóg Izraela przez nią wejdzie. Czyż tą bramą nie jest Maryja, przez którą wszedł na ten świat Odkupiciel?
Oto jest brama sprawiedliwości, jak on sam powiedział. Godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. Tą bramą jest Maryja, o której jest napisane, że Pan wejdzie przez nią i będzie zamknięta po porodzie, ponieważ jako dziewica poczęła i porodziła. A czemu to jest takie niewiarygodne, jeśli Maryja porodziła przeciw porządkowi pochodzenia naturalnego i pozostaje dziewicą, skoro wbrew porządkowi natury morze ujrzało i uciekło, a wody Jordanu zawróciły do swego źródła? Zatem nie wykracza poza wiarygodność to, że dziewica porodziła, skoro czytamy, że i ze skały wypłynęły wody i morskie fale stanęły utwardzone jak mur. Nie wykracza poza wiarygodność to, że człowiek wyszedł z łona dziewicy, skoro ze skały tak obficie wypłynęły woda, żelazo pływało po powierzchni wody, człowiek kroczył po wodzie. Przeto jeśli fala niosła człowieka, to czy dziewica nie mogła urodzić człowieka? I to jakiego człowieka? O nim czytamy: i Pan pośle im człowieka, który ich ocali. Wtedy Pan da się poznać Egipcjanom. Przeto w Starym Testamencie dziewica Hebrajczyków wiodła wojsko przez morze, a w Nowym Testamencie dziewica została wybrana jako niebiański pałac królewski dla zbawienia. Tutaj zachęcam Państwa, żeby się bardziej temu przyjrzeć, gdyż rzeczywiście mamy tutaj bardzo duże teologiczne bogactwo i bardzo duży temat do rozważań, a przede wszystkim wskazania na Stary Testament. Więc tak naprawdę ci, którzy zaprzeczali temu dziewictwu Maryi, no to chcieli też zaprzeczyć temu, że zgodnie z proroctwami Starego Testamentu wszystko tak naprawdę wskazuje na Pana Jezusa jako na tego prawdziwego Boga człowieka. Następnie mamy drugi Sobór Konstantynopolitański w pięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Jeżeli ktoś nie wyznaje, że są dwa narodzenia Słowa Bożego, pierwsze przed wiekami z Ojca, pozaczasowe i bezcielesne, drugie zaś w ostatnich czasach, kiedy to samo Słowo zstąpiło z nieba, przyjęło ciało ze świętej i chwalebnej Boga Rodzicy, zawsze dziewicy Maryi, i z niej się narodziło, niech będzie przeklęty. Jeżeli ktoś głosi, że Maryja zawsze dziewica jest Boga Rodzicą, tylko w sensie przenośnym, nie naprawdę, lub że jest nią w sensie względnym, to znaczy, że miałaby urodzić tylko zwykłego człowieka, a nie Słowo Boże wcielone, niech będzie przeklęty.
I następnie mamy synod laterański w sześćset czterdziestym dziewiątym roku. Kanon trzeci tego synodu jest już uznawany za oficjalne ogłoszenie dogmatu o wiecznym dziewictwie Maryi. Jeśli ktoś nie wyznaje według nauki świętych ojców, że święta zawsze dziewica i niepokalana Maryja jest prawdziwie i właściwie Boga rodzicielką, ponieważ samego Boga Słowa zrodzonego z Ojca przed wszystkimi wiekami, a w ostatnich czasach w sposób szczególny i prawdziwy, bez nasienia z Ducha Świętego poczęła, bez naruszenia dziewictwa porodziła i pozostała także dziewicą po narodzeniu, niech będzie wykluczony. Ta nauka o dziewictwie Maryi będzie potem wielokrotnie jeszcze powtarzana, na przykład przez czwarty Sobór Laterański, przez drugi Sobór Lyoński, przez Sobór Trydencki i w innych dokumentach Kościoła. Argumenty za dziewictwem Maryi przedstawiał również święty Tomasz z Akwinu. Po pierwsze, słowo, które jest poczęte i które przychodzi odwiecznie od Ojca w najzupełniejszej czystości swej substancji, powinno, aby stać się ciałem, zostać zrodzone z dziewiczej matki bez naruszenia jej dziewictwa. Po drugie, ten, który przychodzi, aby usunąć wszelkie zepsucie, nie powinien przez swoje narodzenie naruszyć dziewictwa tej, która go porodziła. I po trzecie, ten, który nakazuje nam czcić swoich rodziców, nie powinien sam umniejszać chwały swej świętej matki. We współczesnych czasach coraz więcej będzie tekstów, które negują dziewictwo Maryi, zwłaszcza ze źródeł protestanckich. No i jeśli też mamy protestanckich autorów, którzy wchodzą do Kościoła. Modernizm, jeśli negował ten dogmat, tutaj mamy postać Loisy, Alfreda Loisy, głównego prekursora, przedstawiciela jednego z pierwszych modernistów, to on będzie tutaj twierdził, że pewne elementy Pisma Świętego mają wymiar jedynie symboliczny, a nie historyczny, więc będzie taki trend wśród modernistów, żeby to dziewictwo Maryi uważać jedynie za pewnego rodzaju symbol, a nie za prawdę, ale nie o co chodziło ojcom Kościoła, takim jak święty Ambroży. I tutaj ciekawe właśnie jest to zrozumienie, że wykazanie tego dziewictwa było stricte związane z proroctwami starotestamentowymi o Chrystusie, co też miało się przyczynić do nawrócenia Żydów. Mam nadzieję, że Te dzisiejsze moje przemyślenia dadzą Państwu temat do dalszych rozważań, gdyż tak jak mówię, jest tu jeszcze bardzo dużo dokumentów na ten temat, bardzo dużo zarzutów, bardzo dużo dyskusji, które się w Kościele toczyły na temat tego tytułu Semper Virgo, ale jest to dogmat, który zobowiązuje katolików, żeby w to wierzyć i żeby to wieczne dziewictwo Maryi uznawać, ale wydaje mi się, że jeszcze pełniej to zrozumiemy w kontekście kolejnego dogmatu o niepokalanym poczęciu i na ten program już teraz Państwa zapraszam. I zachęcam również Państwa do odwiedzenia naszego sklepu A M D G. Tutaj oprócz moich książek chciałabym szczególnie polecić chociażby książkę Chestertona Świętym Tomaszu z Akwinu, czy też książkę Garrigou Lagrange'a Bóg dostępny dla każdego. W zakładce wszystkie książki i te książki Państwo znajdą. Mamy również pakiety książek dla dzieci. Również polecam moje książki, między innymi w pakiecie Niezłomna Zakonnica i Duchowość, charakter Witolda Pileckiego. Serdecznie Państwu dziękuję. Do usłyszenia i do zobaczenia.